Hej ekipa, witam was w Staniu, witam was w Kingdomino w wersji pokazowej w ramach festiwalu Demek Steam. Tak, festiwal się lada moment zaczyna, ja już mam dostęp do kilku tytułów, które już mogę wam dzisiaj zaprezentować. Na pierwszy rzut Kingdomino, czyli budowanie naszego królestwa z klocków domina. Na czym to polega? Powiem wam szczerze, przegra-, przeszedłem sobie samouczek, bardzo przyjemnie się grało, więc jak najbardziej fajnie. Gra przewidziana jest dla jednej do czterech osób, więc możecie grać wspólnie, a możecie grać także sami, jeżeli nie macie możliwości w danym momencie. Ciekawa propozycja, ciekawa, szybka rozgrywka, szybko się gra, szybko się tutaj awansuje i słuchajcie, szybko tutaj się naprawdę zdobywa nagrody. Sądzę, że tutaj w przypadku też właśnie tej rozgrywki mamy takie coś jak dzienne misje, więc pewnie też sporo jest do, zro-, do zrobienia. Więc w chwili, w chwili obecnej w wersji demonstracyjnej możemy rozegrać dwie pełne gry. Pozostałe gry demografii, <laughs> nie wiem co to znaczy, ale zobaczymy. Zobaczymy tu dwadzieścia pięć dni chyba do wydania gry na Steamie, już poza demem, czy albo wczesny dostęp, albo pełna wersja, tego jeszcze nie wiem. Ale to, co mi się podoba, polski język jest fajnie wszystko tłumaczone, z humorem, ładnym stylistyką, słuchajcie, wszystkie znaki diakrytyczne, czyli U, O, E, S, G, C, wszystko ładnie wygląda, więc to jest ładnie dopracowane. Więc nie przedłużając, ja wam z chęcią ten, King, ten tytuł Kingdomino prezentuję. Zaczynamy naszą rozgrywkę, tryb gry w tej wersji demonstracyjnej dwie pełne gry. I mamy prywatna gra online, granie, granie na zmianę, jeden gracz. Ja na razie przeciwko sztucznej inteligencji sprawdzimy, jak tu sztuczna inteligencja się zachowuje, jak tu będzie wyglądało. I mamy nowa oprawa Kingdomino inspirowana pracami Paula Del Detraza. Klasyczna oprawa, możemy wybrać? Nie, możemy tylko wybrać tą. Jest troszkę taka bardziej tego typu. Tu mamy Staniu Game, rolnik, rycerz, leśnik. Niech będzie niski, poziom średni mogę zmienić? Nie mogę. Nie mogę nic pozmieniać, nie mogę nic edytować. Kolor niebieski, tylko tyle co naszego rycerza sobie zrobiłem. Zacznijmy te dwie misje, zobaczymy jak tutaj rozgrywka będzie wyglądała. No i słuchajcie, jest nasze królestwo. To jest chyba poprzednia moja rozgrywka, tak sobie pobudowałem. No i mamy to. Cztery kafelki losowo i będę drugi. Leśnik zaczyna, później ja lecę. Jakieś takie losowanie, nie ma problemu, więc leśnik decyduje o tym, co, co, co obiera. Więc najważniejsze są pola, wiadomo, z tymi, tymi rzeczami, z koronami, bo one są dobrze punktowane, ale też istotne jest to, gdzie jesteśmy w kolejności, gdzie się stawiamy. Jak postawimy się u góry, czy jako pierwsi, to później w kolejnym ruchu możemy mieć prawo wyboru. Tutaj powiem wam szczerze, to pole jest fajnie prezentuje się, ale wezmę ten las, żeby jednak przygotować się w tym kierunku. Tutaj teoretycznie korony nie mamy żadnej korony. Zobaczymy, jak tam dalej się im uda. I tutaj mamy pola domino do układania ich obszary i nasz obszar, jak to będzie wyglądało. No i teraz słuchajcie, ja jako że zaczynam, Mogę położyć ten las. Gdzie chcę, gdzie chcę go położyć, ja mogę tak położyć. Nie ma problemu. No i decyduję też, które pole zabiorę. Na przykład mogę zdecydować, potwierdzamy. I teraz na przykład chcę podwójną koronę. Wydaje mi się, że zboże to fajnie bagno jakieś połączyć. Mamy łąkę, znowu lasy. To trzeba pamiętać o tym, żeby też te pola pasowały, bo jak to w Dominium, pole do pola, więc możemy postawić albo łączące z lasem po tej stronie, albo po tej stronie, no coś kombinujemy innego. Zrobimy tak i zostawimy sobie w tym kierunku, zobaczymy, co później wyjdzie. Rolnik umieszcza płytkę Dominium, więc wybiera sobie rolnik to. Dobra, tutaj widzę zboża poleciały, no i zostały lasy, no bardzo ciekawie będzie. I widzimy też, słuchajcie, jaka punktacja tam wchodzi. No i teraz ten kolega zaczyna pierwszy i on decyduje o tym. No tutaj fajnie byłoby to pojąć, ale niestety nie udało mi się. To czuję, że chyba dostanę... A nie, dostałem las. O, ciekawe połączenie. No i teraz my sobie stawiamy. Widzimy także ich krainy, ich tutaj przestrzeni, jak to się prezentuje, więc postawimy... Mogę to obrócić. Cofnij. Mogę cofnąć, ale słuchajcie, nie widzę opcji obracania. Chyba że Q, E, W, S, A, D. Nic nie mam. Prawym nie, słuchajcie, nie mogę obrócić. Mogę tylko tak zdecydować, że tu będzie w tym, tu lub w tym. To zrobimy tak. I tutaj będzie zboże, tu będą bagna, gdyby coś się pod-, tak udało. I ja teraz zdecyduję, no zostaje mi tylko ten kafelek, no ale będę przynajmniej drugi w kolejnym rozdaniu. To też ważne, żeby widzieć, co tu wpada nam. O, tu jakieś... A tu bierze bogna, bagna. No okej, tu gwiazd trudnych, znaczy gwiazd nie ma, żadnych koron. Jak zboże mamy, to może z wodą zaszalejemy, może lasem? Nie, dobra. Weźmiemy, postaw to i mogę tu łąką postawić. <clears throat> Tam zboże, woda. Dobra, postawmy tak albo nie. Mogę spróbować tak, tu się ładnie samo obraca, więc dostosowuje się. Ale wydaje mi się, nie, wiecie co, pójdziemy w tym kierunku, że tutaj będzie łąka, gdyby było potrzebne. I weźmiemy potwierdź. I wezmę może pole ze zbożem i wodą. Może być ciekawie. Dobra, weźmiemy to, choć tutaj żadnych koron nie widzimy. Na razie na spokojnie. Dobra, ustawię sobie. Ile z tych punktów będziemy mieć, zobaczymy. Oni mają tutaj, tu mają dwa, ja mam jeden, tu też ma jeden. Ciekawa rozgrywka to może być. O, teraz korony. Kurczę, no mamy bagna, jakbym wbiło to. Jakbym to zgarnął. Jest, jest szansa, słuchajcie, że zgarniemy to, bo mamy dostępne bagna. Więc teraz tu stawiamy zboża. To w wydaniu takim. Może tak. Tutaj wodę dać ewentualnie. I bym zgarnął bagna i postawił to w tym miejscu. Korony. O! To zapowiada się bardzo interesująco. Tu mamy wodę, koronę, tu mam podwójne. Wydaje mi się, że to będę. Potwierdź. Woda tu, las tu. Albo spróbujemy tu.
Tu zboża, tu, dobra, spróbujemy tak, potwierdź. I biorę to, o dziwo. Tak, weźmiemy ten zestaw, bo tu dwie korony, zobaczymy, co z tego wbije. Jednak to, że tak późno biorę się za realizację, to nie będzie mnie zbytnio kosztować. <clears throat> Tu widzimy też punktację. Tak, widzimy to, co mamy, tylko dwa punkty. Tak jakby się zaprezentowało, że faktycznie tylko dwa punkty. Coś ja źle stawiam. Może źle to rozumiem, tą rozgrywkę. Może tak być. Zobaczymy, jak teraz to wbiję z tym. Tu mamy połączenie. Czy to jakoś ładnie skombuję? Może to też musi być połączone. I zobaczmy w takim razie, jak ja to postawię, to co później mogę wziąć. Na przykład mogę wziąć las i wodę. Albo zboże. Kopalnię. Ale jakbym chciał tak postawić. Tutaj chcę postawić, gdybym chciał las i woda, jakbym tak postawił, to zboże i pusty obszar. O, to byłoby ładne połączenie. Dobra, zostawimy to tak. Wezmę wtedy ten blok, zobaczymy, czy tak źle. To byłoby fajne, ale <clears throat> widzę, o czerwonym mocno ciśnie. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Nie wiem, jak on to, chyba że ma to połączone. Trzy. Nie do końca znam. Niby samouczek podpowiadał, ale wydaje mi się, że nie do końca załapałem, jak to powinno być budowane. Nieistotne może, aż tak teraz. Dobra, zabieramy to. Zobaczymy, co z tego wyniknie teraz. Mam sześć punktów. sześć punktów. dwa, cztery za korony. Jak to dalej liczyć? Nie mam pojęcia. Okej, tu bagna. O, jakby to zgadnął, to fajnie. Ostatnie, ostatnie, ale słuchajcie, ładne korony by wbiły za to. Moja tura. Uuu, świetnie, możemy tu zadziałać. Tutaj mamy połączenia i to wydaje mi się korony i łąka, tylko łąki tutaj nie mam, ale za korony bym dostał. Chyba że woda i las, tylko las mam daleko z wodą. Ja bym wybrał mimo wszystko potwierdź tak i tutaj wezmę chyba jednak te bagna i łąka. Zobaczymy, co z tego wyniknie. Ile nam miejsca zostanie. Dobra, tutaj ogarniamy, zbieramy, będziemy ostatni, ale może nie tak źle będzie. O, widzę, takiego szału teraz nie ma. Tak, nie ma szału, widzę, ewidentnie. To zbieracie, zostawiacie. I zostaną mi zboża, no to tam zboże u góry postawimy. A ja postawimy tu. Czemu tak? Ej. Ja chcę tym polem. No coś mi nie pasuje. Czemu się tak łączy w ten sposób? Ja chcę, żeby bagna się łączyły. Dziwnie, tutaj łąkę, spoko, ale dziwnie, że w ten sposób.
No dobra, w takim razie wodę sobie zamykamy niestety, ale to przynajmniej łączymy to. Potwierdź. osiemnaście punktów mam, no to ładnie. Daj mi tylko to zabranie. A w takim razie w ostatnim rozdaniu, w ostatnim, kolejnym rozdaniu będę ja decydował, gdzie co leci. Tu znowu mamy bagna i zboża. Kurczę, no fajnie byłoby mieć to. Tu las i zboża. No to też ma sens, wiadomo. Postawmy tu zboża. I za to punktów nie mamy. Ale teraz decydujemy, gdzie chcemy. Tu las, tu bagna i zboża. Powoli nam się kończą miejsca. Ten ma dwadzieścia pięć. Jak on to nabił? Jak to jest liczone? Do końca też nie wiem. Las i zboża. Tutaj nie dostajemy. Wydaje mi się, że słuchajcie, mimo wszystko wezmę to. Tak, wydaje mi się, że to będzie najlepiej do wzięcia. Choć tutaj mi się chyba kafelek nie połączy. To coś mi się tak właśnie wydaje. Tutaj mamy trzy. Jak to jest liczone? osiemnaście punktów. Ja chyba faktycznie tego nie rozumiem w liczeniu, ale zobaczymy. Ja teraz, słuchajcie, trzeci. A oczywiście wziął najlepszy kawałek, ale w sumie to nie boli. Moja tura, no to postawimy sobie, wydaje mi się, że w tym, no bo inaczej i tak tego nie postawię, prawda? To szkoda, że nie ma podpowiedzi, ile na przykład punktów by tak ustawię. To by się przydało, gdybyśmy widzieli. Może łatwiej by było podjąć decyzję jakąś. Potwierdź dwadzieścia dwa. Jak to jest liczone? Skąd? Nie wiem. Boże. Woda, las. Mogę las, las i zboże. Wezmę może ten las. Dobra, to wezmę z koroną. Zobaczymy, jak to przeliczy. Bo to mnie zastanawia właśnie, jak to będzie przeliczało. Powoli kończy miejsce. Najgorsze jest to, że chyba nie wykorzystam w stu procentach miejsca. O, tu jaka woda, no ale z wodą to nic nie zrobię. Mam nadzieję, że mini wodą nie rzucą. Zabiorą dobrze. To mi odpowiada. Teraz słuchajcie, postawimy kafelek. No i widzicie, w braku będę miał utratę na dwóch kafelkach prawdopodobnie, ale wezmę ten. Potwierdź. dwadzieścia osiem i weź ten. I zakończ turę. No dwa, dwa pola gdzieś tam uciekną mi. Trudno się mówi. Oni tak poplanowali. Jednak ogarniają lepiej. Kolejne pola. Tutaj. Teraz moja tura. No to oczywiście łączymy to w ten sposób. Ale patrzcie, on tego nie obraca. Dlaczego tego nie obraca? To jest zboże.
Bez sensu. Dobra, postawimy tak, potwierdź dwadzieścia dziewięć. No to dlaczego tak to jest liczone? I don't know. Zakończ turę. I słuchajcie, no i poszedł kafelek, już ja nic z tego nie ugram. No niestety. Tutaj kończą zabawę, bo ja już nie mogę i będziemy w takim razie mieć raczej porażkę. Tak, bo nic z tego nie jest w stanie postawić. Oni sobie postawią. Zakończ turę. A co, oni też tracą? Bo ja, przepraszam bardzo, oni też nie mogą? Nie, dobra, koniec. Nie postawili. Dobra, jak to jest liczone? Chciałbym to zobaczyć. I tak, dwa, ok, pięć pól i razy dwa. Tu trzy razy cztery, tu mamy w takim razie dwanaście. dwa razy po trzy, dobra. Ale to po prostu nie pola, pola nie są liczone. jedenaście, tutaj się łączy, czyli prawdopodobnie... Prawdopodobnie nie mam pojęcia nadal, jak to jest liczone. A jestem trzeci. Tu mamy lasów mają, jak widzicie, mają sporo tego. Rycerz był na wy-, najwyższym poziomie. No dobrze. Zebrane odłamki, zebrane duchy, jakieś rzeczy mamy. Zobaczymy, wracamy do naszej rozgrywki. Tu się musi oczywiście teraz przeładować. Zagrajmy w takim razie jeszcze raz. Standardowo. Nic tu nie zmieniam. Rozpocznij grę. Jeszcze raz. Chcę przekonać się. I znowu znika nam obszar. I zobaczmy teraz, który będę. Drugi albo trzeci. Trzeci, no widzicie. Od trzeciego miejsca zaczynam. Zdecydujemy. Wydaje mi się, że król teraz nie zdecyduje. No właśnie, a ja wezmę sobie las i wodę, łąkę. Niech pójdzie to. Zobaczymy, co z tego wyniknie. W odpowiedzi mam brak aktywności, wydarzenia. Może w odpowiedzi mamy. A jakie kafelki są dostępne? Dobra. Powodzenia. <laughs> Dobra, zobaczymy, czy coś odpowiedzą, ale raczej nie, chyba tak nie jest to przewidziane. Mamy to, no i dobra, zaczynamy. No i teraz mamy do lasu łąka. Łąka tu się łączy z... O, to nawet można by to fajnie stawić. Łąkę postawimy i tutaj damy zboże. Dobra. Wydaje mi się, wezmę to, potwierdź. Postaw tu i będę miał właśnie łąka połączona, tutaj las. Zakończymy tą turę. Dobra. Teraz leśnik. Teraz kolega księżniczka. No i oczywiście teraz jesteśmy drudzy.
Patrzę, co będę mógł dostawić. Moja tura, czyli mamy zboże i łąka. Jak tu chciałbym, żebyś to... Aha, mogę... Słuchajcie, tutaj chyba jest przycisk obracania. No właśnie, tu jest ten przycisk obracania, tu się tak przestawia. Tu mamy wodę, łąka. Ja bym chyba jednak wziął ten motyw. Tu mamy dwa. Chyba tak liczone, czy dwie korony? Ja nie wiem, dowiemy się, ale nie, to chyba musi tak, tam gdzie korona, tam jest liczone. Tak mi się wydaje, więc teraz trzeba by faktycznie ogarnąć tak. Może woda, może łąka, może łąkę się uda jakąś faktycznie. Zobaczymy w kafelkach, czy jest jakaś... A, tu jest widok inny. Jeszcze kafelki. Za łąkę są jakieś korony. Zobaczymy. Słuchajcie, jest łąki, są łąka zboże, łąka woda. Dobra. Łąka zboże, łąka woda. Się udało. A las? Woda. Las i łąk i zboża. Mamy las i zboża i las i woda głównie. Wodą, a mamy dużo kombinacji z wodą, widzę. Dobra. To wydaje mi się, że las i woda będzie. Może to... Nie, to będzie dobre. Zostawiamy, bo to fajnie, gdyby było coś faktycznie wpadło. Może się uda faktycznie coś lepszego. Dwie korony na razie. Już na razie liczę to. Tam po prostu gdzie są korony. Dwie trzecie. No jakbym to zgadnął, byłoby super. O, jakby mi to dali. Ciekawe, czy pozwolą? No oczywiście, że nie pozwolą. I decyduję teraz jak. Stawiamy łąka, woda. Las i woda. Mogę to obrócić? O, tutaj mogę postawić i tutaj wodą postawić z tej strony. Albo wezmę po prostu wodę, skoro mi zostawili. Potwierdź, dobra, mamy trzy, bo tu już się łączy. No i po prostu chyba wodę wezmę. Żeby zakończyć, żeby być tym pierwszym, skoro i tak nic, żadnych punktów nie dostanę. Choć żeby być tym pierwszym, żeby mieć te punkty. O, i to już ładne. Łąka, woda. O, widzicie, tu jest fajne połączenie. Stawiamy w takim razie woda. Woda, łąka. Tylko ja bym to postawił tak. Dobrze, i tu sobie postawię łąka, będzie za ten obszar i tu woda pod, pode, podepniemy to. Tak, bierzemy to, dwie koronki, zakończ turę bardzo ładnie. Idziemy drudzy w takim razie w rozdaniu kolejnym. Tam sobie bierz kopanie, nie boli mnie to.
Dobra, i tutaj widzę, no właśnie to kombo, które chciałem zabrać, niestety zostało mi, zostało mi zabrane, nie szkodzi. Kolejne, o, ciekawe, moja tura, no to wiadomo, że tu stawimy, bo bardzo ładnie, a mi zabrał to niestety, ale las i zboże. Za las mamy, zboże łąka, no to to można, wydaje mi się, że to podpiąć. Dostaniemy wtedy fajnie. To zostawiamy dziewięć punktów, no to teraz już widzicie, lepiej nam idzie. To muszę za wodę jakoś ogarnąć, więc wydaje mi się, że to najbardziej. Zakończymy turę i mam nadzieję, że w kolejnym rozdaniu dostaniemy jakąś wodę. Mogę jeszcze podejrzeć? Mogę. To za wodę jeszcze mamy pole. Choć się powoli kończą, widzę. Na to, że coś zgarniemy fajnego. No nie, teraz nic sensownego. Zagrajmy w takim razie w to pole, tu. Się ładnie obraca. Znowu łąka. Aha, tylko tutaj mamy za bagna. Tylko widzicie, tak zagrałem w tą stronę, że mi zablokowała ta strona, czyli to też jest obszar, w zależności jak w którym kierunku pójdziemy. Czyli tu już budować nie mogę. Mogę tylko budować na tym obszarze. No dobrze, czyli zastanowić na przyszłość. Łąka, bagna, to w sumie te bagna mógłbym wziąć. I tak nie połączę już się z tym. Tutaj bagna spróbować. Zobaczymy, czy z bagnami coś jeszcze będzie. No i nie ten przycisk. Jeszcze jakieś bagna dostajemy? No bagna są jeszcze, słuchajcie. Bagna tu, bagna tu. Trzy razy bagna. Dobra. Jakby to wskoczyło, to też byłoby fajnie. Wtedy łąka. Chyba że zboże wyciągniemy z wodą tu, na ten obszar i tu wodą próbujemy połączyć. Zboża, woda. Do wody, no to jesteśmy w stanie. Dobra, słuchajcie, spróbujemy zagrać łąkę i bagna. To, potwierdzamy, potwierdzamy, chyba że z drugiej strony bym to postawił. Wtedy nie liczy mi się to zboże. Dobra, bez sensu by to było. Potwierdź tu i co bierzemy? To i woda nie, to i bagna nie. Wydaje mi się, no niestety ostatni, ale może nam się to poszczęścić, że jednak będziemy dobrą punktację mieć, bo widzimy, teraz prowadzimy. Zaczęliśmy sensowniej na to patrzeć, więc nawet to się prezentuje teraz lepiej. Tu będę ostatni i oczywiście woda. Nie wiem, czy ktoś to weźmie, zobaczymy. Na razie blokują te rzeczy. No niestety wziął. Ale będę drugi przynajmniej przy rozdaniu kolejnym. Myślę, jak tu lasem pójść. Chyba w dół.
Albo bagna. Słuchajcie, jak tu bagna będą rozstawione? Nie ten guzik, to nie to pole. Bagnami coś jeszcze mamy? Bagna i takie, bagna i łąki. Dobra, to wydaje mi się, że tak będzie trzeba to rozdać. Potwierdź i bierzemy las, po prostu. Innego wyjścia nie mamy. Zabieramy. O i proszę, i to jest bardzo fajny kombo, jakby to zabrał. Patrzę, zboża i bagna nic nam nie daje. Las i zboża nie, ale woda i to jest fajne, bo będę mógł mieć wodę liczoną. Więc postawię to tak. I wtedy to się połączy. Tak, bo to się zastawię. Patrzę, jak to jestem ustawiony z tym. Tu. To się liczy? Powinno się liczyć. Zastanawiam. Tutaj też jakieś gafy nie popełnić. A, bo mi przesuwa to, dobra. Tam nie pozwala mi budować. Okupuję to. Zdecydowanie tak. Zakończ turę. Mamy to. Nieraz tu niech się postawi z tym. Tu mamy razy cztery liczone, nieważne w jakim kierunku. Bardzo dobrze. Kolejne kafelki poprosimy. O, proszę, jakie ładne pola. Fajnego jeszcze nam wpadnie. Teraz mój ruch. No i widzimy, tutaj są nasze ograniczenia, maksymalne pola, więc to robimy, bardzo dobre kombo będzie. To potwierdzam. I teraz zostaje mi zboża i woda, albo las i zboża. Też jest korona. Wodę mógłbym. Las i zboża nic mi nie daje. Woda i zboża też mi nic nie daje. To bym nie wybrał, słuchajcie, to jest w momencie... <clears throat> Ale wydaje mi się, że wezmę tu podwójną koronę, mimo wszystko. Wprawdzie będę ostatni, ale może źle aż tak nie będzie. Zobaczymy. Kolejne kafelki. No kurczę, teraz kafelki powchodziły. Hmm. Gdyby mi tego nikt nie zabrał, byłoby super. Choć z drugiej strony nic mi to nie da w tym momencie. Woda. Niech wodę mi zostawią. Tak, dobra. No to jest nasze szczęście, bo może woda się ładnie przeliczy. No i tutaj chyba tak kończymy. Żeby jednak... Tak i zabieramy to. No i słuchajcie, będziemy za chwilę rozdanie zamykać. I bardzo dobrze, bo my tu sobie postawimy wodę i teraz decydujemy o tym, że bierzemy bagna i łąka. <laughs> Tak jest, na cztery korony, więc wydaje mi się, że wszystkie pola, jakie mogłem, trzydzieści dwa punkty mam, a ten ma trzydzieści sześć. U, mogę podejrzeć inne pola? Tak się poustawiał. Patrzcie, ile koron ma. Intrygujące. A teraz co dostanie? To będzie pomarańczowy. Dostanie las i wodę. No to faktycznie też ładne mu kombo wyjdzie. Albo i nie. Nie, on sobie teraz popsuł, bo wiecie, porozdzielane. Ale i tak pomimo wszystko ma punkty.
Dobra, każdą lokację możemy podejść, więc całkiem spoko. To oczywiście, że biorę to. Bo tutaj woda i las mi nic daje. Zakończam tutaj turę jak najbardziej. Więc uda się. Mam nadzieję, że się uda. Bierzcie, co tam macie. Korzystamy w tego w pełni. Ostatnie kafelki, słuchajcie, wchodzą. Tak jest. Moje tura, dziękuję. O to chodziło, żeby zakończyć bardzo. No i potwierdźmy. trzydzieści dziewięć punktów. Uuu, to i tak jestem drugim. To nie jest wcale źle. Choć zawsze można byłoby lepiej, wiadomo. Kontynu-, kontynuujemy, zobaczymy, jak to teraz będzie liczone. I tak, dwa razy jeden. Tak, bo dwa razy korona. Korona. Czyli sześć pól razy dwie korony. siedem razy jedna korona. No właśnie. sześć razy dwie korony. I tutaj mam dwa razy trzy korony. No właśnie, tak to jest liczone. I brakowało mi nam tylko po-, ostatniego pola. Ale jesteśmy drudzy. Wydaje mi się, że no, słuchajcie, powoli się uczymy tego rozgrywki, będzie całkiem spoko. Nabijamy, doświadczamy, ogarniamy. Tylko pytanie, czy jeszcze jest jakiś inny tryb gry? Zaginione Królestwo. Profil, zamek, znacznik misja. Zdobądź odłamki, stwórz magiczne płytki. Odkryj mgłę i odbieraj nagrody. Aha. Mogę jakieś rzeczy, w... jak będę miał... A nie, to jest właśnie, tutaj stwórz płytkę. A, czyli będę mógł to odkrywać, jeżeli będę miał te płytki. Czyli każda rozgrywka nas przybliża do tego celu. Spoko, tu jakieś osiągnięcia. Odbierz nagrodę. Budowniczy miasta. No i mamy ekstra trzy płytki. No i super. Nice. Tutaj mamy dwie, a widzicie, za achievementy. I to jest fajne, że za achievementy coś dostajemy i te achievementy pozwalają nam tutaj powoli odkrywać. Ale tym razem w takim razie jest tablica wyniki statystyk. Tutaj mamy, no jestem pięćdziesiąty piąty. <laughs> Na razie, na razie na spokojnie zasady. Ci widzimy. Tak, gdy królestwo w wymiarach pięć na pięć, jak grać, wszystko ładnie pokazane. Słuchajcie, chyba to z jakiejś planszówki, wydaje mi się, że takie mam podejrzenie. Zresztą widzimy nawet takie jakby faktycznie z planszówki. Dobra, to co? Gramy jeszcze jedną partyjkę, żeby dowiedzieć się, jak to działa. To widzę, że jakby osiągnięcie jeszcze dało mi się coś. O jest, przepraszam. Odbieramy nagrodę. Fatalny architekt. Przegraj na przeciwko polem pokojowi. <laughs> Niskim poziomie. No dzięki. Jeszcze mamy odrzuć następującą liczbę płytek w jednej grze. Mamy. Dało nam się, więc nawet słuchajcie, chyba mamy zebrane wszystko w takim razie. Zaginione Królestwo, proszę bardzo, stwórz płytkę. Jak najbardziej tak. Lecimy. Potwierdź. I tą płytkę stawiam gdzie chcę. Polecę tutaj.
Nie wiem, coś to robi. A, żaba, znacznik. Mhm. Coś odkryłem. Nie wiem co, ale coś odkryłem. Tutaj mamy zdobądź odłamki, stwórz magiczne płytki, odbierz nagrody. No, no dobrze, czyli jakieś nagrody zdobyłem. Osiągnięć żadnych nie mamy, to jeszcze zagramy jedną. To już? Już koniec? O nie! Powiem wam szczerze, ja się wczytałem, ja bym chciał jeszcze jedną partię zagrać. No, dwie rundy i koniec, dziękuję, pozamiatane, ale widzicie, też to, co odblokowaliśmy, ładnie nam się tu odsłania. Ach, dlaczego nie mogę zagrać więcej? Fajnie by było, nie? Chociaż jeszcze jedną rundę przetestować, ale no cóż. Zasady są nieubłagane, to tylko demo, więc jeżeli wam się podobało, to serdecznie was zapraszam do pobrania, do przetestowania, bo to przypomnę jest demo dostępne w ramach festiwalu Demek Steam, dla was szeroko dostępne. Link macie w opisie, wszystkie informacje także, co to za gra i po co. I zapraszam także na moją stronę staniugame kropka p l, gdzie więcej takich tytułów także w pełnej wersji yy, znajdziecie, yy, więc po prostu zostaje mi tylko was zaprosić i do przetestować. Dajcie znać natomiast, co wy sądzicie o takich demkach, czy takie demka wam właśnie przypadają do gustu, czy warto je testować, żeby poznawać nowe tytuły. Jestem ciekaw waszej opinii. Więc jeżeli wam się podobała moja rozgrywka, to pamiętajcie o subskrypcji, nie zapominajcie także o łapkowaniu, polecaniu, komentowaniu. Pozdrawiam was, Staniu. Na razie, hej!